To jest właśnie to, co ja kocham najbardziej. Zachody słońca. A już jak są na pięknej wyspie położonej na Oceanie Indyjskim, to już w ogóle jest coś przepięknego. Także pozdrawiam Was wszystkich z Mauritiusa. Zobaczcie, jaki mamy piękny zachód słońca. Cisza na plaży. Spokojny Ocean Indyjski. I delektujemy się słoneczkiem. Tu jest akurat zima. 25 stopni dzisiaj było. Coś pięknego. W lato jest trochę za gorąco, ale w zimę 25-24 stopnie, piękna pogoda. Także pozdrawiam Was wszystkich. Spełniajcie, kochani, swoje marzenia. Pracujcie nad swoimi marzeniami. Ciężko, ale warto. Naprawdę warto. Pozdrawiam. Pa, pa.